W końcu ja też mogę przetestować te lody. Przysięgam wam, że jak tylko je zobaczyłam, to wszystkim o nich mówiłam i wszyscy mówili, mmm, to na pewno będzie jakieś takie niedobre. Po czym wszyscy to spróbowali, a ja jestem chyba ostatnia. Przygotowałam sobie też dodatki, bo oczywiście Nutella najlepiej z owocami. Nie wiem, czy wy to o mnie wiecie, ale naprawdę ja jestem największą pochłaniaczką borówek, a to dlatego, że się w sumie na nich wychowałam, bo u mnie w rodzinie była plantacja borówek i ja półtora kilograma borówek pochłaniam tak o. Mhm. Teraz nie będę mogła tego spróbować, bo tego... To jest miękkie, bo ja szłam ze sklepu i nie mogę tego otworzyć. W górze mamy tą nutellę niby. No, one są już miękkie. I to teraz nie smakuje jak lody, tylko to smakuje, jakbym jadła po prostu taki pudding z nutelli. Mmm, to jest przepyszne. Mhm. Daję to szybko do zamrażarki, żeby to były lody, bo jak to nie będą lody, to ja to zjem całe naraz, bo zobaczcie, wziąłem jedną łyżkę i to się tak nabiera jak jogurt. Mogliby tylko opakowanie zmienić, bo zobaczcie, ono mi całe zmiękło. Ja teraz nie mogę tego zamknąć jakoś.